Niektórzy powiedzą, że to zbieg okoliczności albo jakiś przypadek, a inni powiedzą, że to owoc modlitwy, że to cud, że to działanie Pana Boga. Jak to jest, że czasami kończy się jedno życie, by inne życie mogło trwać? Jak to jest? Nie wiem. Pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Chociaż dzisiaj wieczorem bardzo trudny temat, bardzo delikatny, być może też wzbudzający wiele kontrowersji. Jak to jest na tym świecie, że czasami musi skończyć się jakieś życie, by inne życie mogło przetrwać. Wiemy o tym, że czasami rodzice oddają życie za swoje dzieci, niekiedy kobieta rodząca swoje dziecko zgadza się na to, by zakończyć swoje doczesne życie, byleby tylko dziecko przeżyło. Znamy różne takie sytuacje. One zawsze stawiają nam znaki zapytania, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tak się dzieje? Nie wiem. Może po wysłuchaniu dzisiejszej historii, dzisiejszej opowieści znajdziecie odpowiedź na to pytanie, dlaczego tak się dzieje. A zapraszam do wysłuchania kolejnej historii, którą napisała Regina Brett w książce Bóg nigdy nie mruga. Traciliśmy Beth. Dzień po dniu, minuta po minucie gasła na naszych oczach niczym delikatny płomień, który staje się coraz mniejszy i mniejszy, dopóki całkiem nie zniknie. Cukrzyca zniszczyła obie nerki, z którymi przyszła na świat, a potem i tę, którą jej przeszczepiono 14 lat temu. Jedyną nadzieją Beth była dializa przez 4 godziny dziennie, 3 dni w tygodniu, dopóki nie umrze albo nie dostanie nowej nerki. Lista oczekujących była tak długa, że mogła czekać na przeszczep od 4 do 6 lat. Ale moja przyjaciółka nie miała tyle czasu.
Nikt nie powiedział tego głośno, ale każdy o tym myślał, każdy to wiedział. Modliliśmy się za nią, ale modlitwa przychodzi tak trudno, gdy wiesz, że dar życia, którego tak bardzo potrzebuje twój przyjaciel, będzie pochodził od obcej osoby, która niechętnie się z nim rozstanie. Nikt tego nie powiedział, ale wszyscy martwiliśmy się, że to może być jej ostatnie Boże Narodzenie. Przez ostatnich 9 lat spędzaliśmy święta razem z Beth i jej mężem Michaelem. Ale najlepsza okazała się ta Wigilia, kiedy Beth nie było z nami przy stole. Telefon zadzwonił po 11 w nocy przed Wigilią. Tak późno, że obawialiśmy się usłyszeć złą wiadomość. Tymczasem to była najlepsza wiadomość z możliwych. Być może znalazł się dawca dla Beth. Być może. Dawca nie tylko nerki, ale również trzustki. Nowa trzustka oznaczałaby, że Beth nie będzie już miała cukrzycy. Nowa trzustka produkowałaby insulinę, czego jej 50-letnie ciało nie potrafiło od 40 lat. Z nową trzustką Beth nie będzie musiała się martwić, że przez chorobę straci wzrok, ręce albo nogi. Nie musiałaby się martwić, że umrze na cukrzycę, tak jak jej matka. Nie musiałaby się martwić, że nie zobaczy, jak jej 5-letnia córka dorasta. Mąż Beth nie mógł w to uwierzyć, dopóki nie zaczęła się pakować do szpitala. Musiała go uszczypnąć, i to mocno, żeby udowodnić mu, że to nie sen. Wtedy Michael zadzwonił do jednego z przyjaciół. Dobra wieść się rozniosła i wszyscy zaczęliśmy się modlić. To zbyt piękne, by było prawdziwe, ale proszę, Boże, ześlij mi ten dar, prosiła Boga moja przyjaciółka. Modliliśmy się za Beth, która pracuje jako specjalista do spraw dzieci w szpitalu w Cleveland, gdzie od 18 lat dba o to, żeby mali pacjenci mniej bali się igieł lekarzy i badań lekarskich. Modliliśmy się za rodzinę 21-latka z Columbus, który zginął w wypadku samochodowym. Rodzinę, która dzięki Bogu potrafiła wznieść się ponad swą rozpacz i pozwolić na pobranie organów z ciała zmarłego po to, żeby ktoś inny mógł żyć. O 6:30 w wigilijny poranek Beth i Michael przywieźli do nas swoją córkę Michaelę. Beth ucałowała ją w ciemności. Uścisnęliśmy się wszyscy i życzyliśmy sobie na święta najlepszego prezentu – życia. Przez wiele godzin nie mieliśmy od nich żadnej wiadomości. O 14:00 wciąż jeszcze nie było pewności, czy między Beth a dawcą jest wystarczająca zgodność. O 15:00 zadzwonił telefon. Beth powiedziała, że przygotowują ją do operacji. Była już spokojna, choć na chwilę ogarnął ją strach, że może tego nie przeżyć. Teraz skupiała się na tym, jak cudownie będzie obudzić się bez cukrzycy.
Martwiliśmy się przez cały dzień. Czy jej ciało wytrzyma 4-godzinną operację? Czy nowe organy się przyjmą? Czy w Wigilię pewna mała dziewczynka usłyszy, że jej mama jest zdrowsza niż kiedykolwiek wcześniej? Czy... Nie mieliśmy odwagi dokończyć tej myśli. Mała Michael mówiła o świętym Mikołaju i o nowej lalce Barbie, którą miała nadzieję znaleźć pod choinką. Zastanawiała się, czy Mikołaj przyjdzie, skoro nie ma jej w domu. I jak to jest, że renifery potrafią latać. Z całego serca wierzyła w cud Bożego Narodzenia. Czy i my potrafiliśmy w ten cud uwierzyć? Nagle zadzwonił telefon. Trzustka była na miejscu i działała. Godzinę później dowiedzieliśmy się, że nerka też funkcjonuje. Beth nasiusiała na stół operacyjny. Koniec z dializą. Koniec z insuliną. To był idealny dawca dla Beth. Moja przyjaciółka wskoczyła na pierwsze miejsce na liście oczekujących, bo ze wszystkich ludzi w kraju miała najwyższą zgodność z dawcą. Wyższą miałby tylko jego brat bliźniak. Michael przyjechał do nas do domu i przytulił córeczkę, która na święta najbardziej chciała dostać lalkę. Powiedział jej, że nie trzeba już będzie kłuć mamusi, żeby sprawdzić jej poziom cukru we krwi. Kiedy Michaela zasypiała przed telewizorem, oglądając cud na 34. ulicy, jej tata wciąż opowiadał o cudzie na sali operacyjnej szpitala uniwersyteckiego. Cudzie, o którym Michaela będzie słyszeć w każde święta Bożego Narodzenia. O tym, że istnieje również druga strona tej historii, dowiedziałam się dopiero, gdy napisałam felieton o prezencie Beth, po którym dostałam e-mail od jednej z czytelniczek. Poruszyła mnie historia opublikowana dziś na pierwszej stronie. Widzi pani, moja rodzina także odebrała w Wigilię telefon ze szpitala uniwersyteckiego. Moja 31-letnia córka również znajduje się tam na liście oczekujących na przeszczep trzustki i nerki. Cierpi na cukrzycę od 8 roku życia. Miała wówczas usuwaną zaćmę z obu oczu. Trzeba było również amputować jej palec u nogi, a 4 lata temu zaczęły się problemy z nerkami. Na liście jest około 2,5 roku. Natychmiast obdzwoniliśmy wszystkich znajomych, żeby zorganizować łańcuch modlitewny w jej intencji. Nami również targały emocje i nadzieje, tak jak Beth. Wiedzieliśmy, że Dawn, moja córka, jest druga na liście. Wiedzieliśmy, że ta pierwsza osoba musiałaby okazać się nieodpowiednia, żeby to Dawn otrzymała dar życia. Muszę przyznać, że modliliśmy się, żeby tak się stało, ale o 15 wiedzieliśmy już, że nic z tego. Dawn musiała dalej czekać. Chciałabym pani powiedzieć, że o 15 nasze modlitwy się zmieniły. Zaczęliśmy się wtedy modlić w intencji osoby, którą operowano.
Byłam szczęśliwa, że operacja się udała. Nadal będę się modlić za Beth. Proszę jej przekazać, że bardzo się cieszymy z jej szczęścia. Dziękuję, Sandra Wallen. Ten e-mail zrobił na mnie ogromne wrażenie. Wyobraziłam sobie tę rodzinę zgromadzoną na wspólnej modlitwie o cud dla ich córki. Musiało im być ciężko, kiedy dowiedzieli się, że operacji nie będzie. Ale zamiast godzinami rozpamiętywać straconą szansę, zrobili zwrot o 180 stopni i zaczęli się modlić za Beth. Jakie to wielkoduszne ustąpić, kiedy stawka jest tak wysoka. Modlić się za osobę, która dostanie organy potrzebne, żeby uratować życie twojej córki. Ja rzadko zdobywam się na to, żeby ustąpić kierowcy, który chce wjechać na mój pas na autostradzie, albo przepuścić osobę, która stoi za mną w samolocie, a musi wysiąść pierwsza, żeby zdążyć na przesiadkę. Tak często widzę tylko czubek własnego nosa, nie dostrzegając małych potrzeb ludzi wokół mnie, nie mówiąc już o wielkich potrzebach. Do tego stopnia zatraciłam się w modlitwie za Beth, że nawet nie przyszło mi przez myśl pomodlić się za drugą z osób czekających na te organy. Po tym e-mailu często zastanawiałam się, jak potoczyły się losy Dawn. 2 lata później trafiłam na wystawę pacjentów w centrum dializy. Jedna z kobiet zbudowała ścianę z plastikowych rurek medycznych i czerwonych papierowych cegieł, żeby pokazać, jak się czuła, czekając na przeszczep. Artystka nazywała się Dawn Wallen. Tak, to była ta Dawn. Arteterapeuta dał wszystkim pacjentom aparaty, żeby każdy uwiecznił jeden dzień życia z dializą. Dawn przedstawiła swój dzień w postaci ściany i napisała piosenkę o przechodzeniu przez dializy przez 3,5 godziny dziennie, 3 dni w tygodniu przez 3 lata. Na ścianie przykleiła zdjęcia swojego zestawu do analizy krwi, igieł, mężczyzny, który woził ją na dializę, buteleczek z zażywanymi przez siebie lekarstwami. Dawn miała 32 lata, ale wyglądała 10 lat młodziej ze swymi krótkimi, jasnobrązowymi włosami i długimi rzęsami. Kiedy rozmawiałyśmy, z jej twarzy nie schodził uśmiech. Przeszła przeszczep nerki i trzustki 2 lata po Beth. Telefon zadzwonił w pewien niedzielny poranek. Kiedy powiedziano jej, żeby się przygotowała, bo ma szansę na przeszczep, poszła do kościoła i modliła się za tego, kto dostanie te organy i za osobę, która odeszła. Gdy była w kościele, telefon zadzwonił ponownie. Miała przyjechać do szpitala na 7-godzinną operację. Ta wspaniała dziewczyna wraca dziś do stacji dializ jako wolontariuszka. A setki ludzi wciąż czekają. Czekają na idealnego dawcę. Czekają, aż ktoś im ustąpi.
Czy ta historia dała odpowiedź na pytanie, które postawiliśmy sobie na początku? Dlaczego tak jest, że ktoś umiera, aby ratować życie innych? Nie wiem. Wiem tylko, że możemy sobie nawzajem pomagać. Wiem tylko, że możemy się przyczynić do tego, że pomożemy komuś lepiej żyć. Ja tutaj nie mówię o tym, żeby oddawać życie w taki sposób bezpośredni, ale na pewno przez dobre słowo, na pewno przez dobry gest, na pewno przez przyjaźń, na pewno przez miłość, na pewno przez wzajemne zatroskanie się o siebie możemy sprawić, że to nasze życie będzie lepsze, że będzie piękniejsze. A jeżeli mamy taką możliwość, żeby, no nie wiem, przepisać na przykład swoje organy, by stać się dawcą, to można to uczynić. To można to uczynić. Zobaczcie, że tak jest, że nasze życie, kiedy się skończy, nawet nie wiem, jak to opowiedzieć, że nasze życie, kiedy się skończy, może uratować życie innych. Tak jest, moi drodzy. Piękna ta historia, którą opisała Regina Brett. Niech ona też będzie dla nas zachętą do tego, aby pomagać osobom w potrzebie, aby się troszczyć o siebie nawzajem i żeby dbać również o swoje życie, o swoje zdrowie. Wszystkiego dobrego, dobrej nocy z Panem Bogiem.